Szkoły funkcjonują w systemie edukacji domowej, czyli są wsparciem dla wszystkich tych, którzy wybrali taką właśnie drogę edukacji. Nasi uczniowie mogą korzystać z wielu zajęć, które przygotowaliśmy na dany rok szkolny. Są to zajęcia w pracowni Montessori, są to zajęcia leśnej edukacji, są to zajęcia w modelarni lotniczej, a także wiele innych takich zajęć, warsztatów tematycznych, takich jak na przykład biologiczno-chemiczne, matematyczne, polonistyczne bądź historyczne. W siedzibie szkoły, która znajduje się na ulicy Grabowskiej jeden trzy, odbywają się egzaminy klasyfikacyjne. Rozpoczęcie roku szkolnego i jego zakończenie odbywa się w naszej szkole dość nietypowo. Spotykamy się wszyscy na lotnisku w Michałkowie. Nazywam się Kamila Hatian, jestem dyrektorem Niepublicznej Szkoły Podstawowej i Niepublicznego Liceum w Ostrowie Wielkopolskim. Zapraszam wszystkich tych, którzy chcą dołączyć do naszej społeczności szkolnej. Do zobaczenia!